Opuść do dołu go, kurwa, wariacie. Dawaj go tu do łódki. Ja go w ręku wezmę.
Dawaj go kurwa pistoletem. Żeby ci telefon nie spadł.
Powoli.
Daj.
Wyjmij go, wyjmij go, wyjmij
Poszedł, nie.
Daj telefon.
go.
On niewymiarowy jest. Dobra, opuszczaj. Dawaj go tu. I co, ja mam ci to robić, czy ty to będziesz robił?
Nie, ja to zrobię.
Wyjmiesz mi blachę?
Ma sprzęt do tego specjalny, tak?
Możesz odejść? Dobra, możesz odejść? Masz mój telefon, weź mój telefon, a nie jego.
No poczekaj, bo ja mam tu ten.
Ja ci prześlę bluetoothem, przecież lepiej ten.
Ja żadnym bluetoothem, chcę na moim telefonie, więc z mojego telefonu.
Co to odpadło?
Blaszka.
Wiecie, kiedy on wziął?
Nie wiem właśnie. Chuj w torbę go skurwysyna.
Tak.
No co wy pierdolicie?
No, po tym?
No co kurwa, jebie to.
Ale ładnie jebnął.
Jak tam, chłopaki? Na
No
No flachy nie stawiasz.
szkoleniu? Jak tam na szkoleniu?
poczekaj zaraz. No stawiasz flaszkę, no.
Pokaż, daj mi go, ja muszę z nim sobie zdjęcie zrobić.
Nie ma. 40, 50.
Nie ma, nie ma. Zrób mi zdjęcie moim.
Weź go normalnie. Dobra, ładuj go w torbę. Cię jebnie zaraz za nos, to kurwa tylko podskoczysz.
W jaką torbę? Ja go nie biorę, do wody go.
Ty, ja z nagrywanie <laughs> zajebałem.
Kurwa, no broda. Naprawdę?
A którym się zdjęcie robi?
Brawo, kebab. Nie, musisz przełączyć w tryb robienia zdjęć.
Daj mu to.
Pokaż ten kurwa aparat.